Stąd pochodzę. Tu pisałem pierwsze moje nuty. Miałem sześć lat. Dosyć dawno temu.
Krzysztof Penderecki urodził się dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku w Dębicy. Tutaj został ochrzczony w kościele pod wezwaniem świętej Jadwigi. Profesor bardzo często bywał w naszym mieście, w jego rodzinnym mieście. Często przyjeżdżał nie tylko na oficjalne spotkania, koncerty, również przyjeżdżał prywatnie. Jego miejscem, gdzie wielokrotnie bywał, był cmentarz, nasz cmentarz parafialny, gdzie leżą jego najbliżsi. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym profesor Krzysztof Penderecki wziął ślub w naszym Urzędzie Stanu Cywilnego w Dębicy. Obecnie jest to Wieluszówka wraz z panią Elżbietą Penderecką z domu Solecką. I tutaj również w naszym mieście w Dębicy urodził się syn, pan Łukasz.
To jest moje miejsce rodzinne i, i rzadko niestety tutaj bywam, bo nie mam już czasu na... Ale no zawsze z wielkim sentymentem wracam.
W tym roku właśnie obchodzimy dziewięćdziesiątą rocznicę urodzin tego wspaniałego kompozytora. Rada Miejska przyjęła uchwałę, gdzie rok dwa tysiące dwudziesty trzeci został ogłoszony rokiem Krzysztofa Pendereckiego. Za swoją działalność został mu przyznany tytuł honorowego obywatela miasta Dębica. Jako mieszkańcy miasta Dębicy jesteśmy dumni, że rozsławia nas w całym świecie. Jego twórczość, działalność, koncerty, które do tej pory się odbywają, są promocją naszego miasta.
Profesor Krzysztof Penderecki był niewątpliwie wybitnym ambasadorem muzyki polskiej na świecie. Kochał dzieci i młodzież. Zawsze doświadczaliśmy tego podczas spotkań w naszej szkole. Szczególne ostatnie spotkanie. Nie zapomnę, kiedy ze wzruszeniem wspominał profesor swoje lata młodzieńcze, swój dom. Bardzo się cieszył, że tak wiele dzieci i młodzieży było podczas tego spotkania. Pięknie grali na koncercie. Profesor też ze wzruszeniem zawsze oglądał bajki, które były dla niego napisane, które były dedykowane i do których muzyką, ilustracją zawsze była muzyka samego maestro. Bajki te zostały napisane przez dwie panie uczące wówczas w naszej szkole, przez panią Renatę Żabicką i panią Jadwigę Kanię. Wielokrotnie widzieliśmy łzy wzruszenia u profesora, kiedy cieszył się, że właśnie małe dzieci, ci najmłodsi, już słuchają tej muzyki i zawsze mówił, że jest pewny, że ta muzyka na pewno przetrwa, że pozostanie, jeżeli tak będzie wychowywane młode pokolenie, u którego kształtowany jest prawdziwy, dobry gust muzyczny.
Człowiek, który muzyką opowiadał historię, historię ludzkości, historię świata, historię, której też doświadczał tutaj, właśnie w Dębicy. Mam na myśli zagładę, Holokaust, tuż obok.
Mamy park, który w czasie drugiej wojny światowej w tym, na tym terenie mieściło się getto. To też były takie traumatyczne wspomnienia Krzysztofa Pendereckiego. Może o nich nie mówił zbyt często, ale, ale do tych wspomnień też wracał. Wychowywał się w tym mieście, bawił się z dziećmi żydowskimi, więc ta zagłada też była takim tematem szczególnie ważnym. Też o tej zagładzie mówił właśnie swoją muzyką, o, o historii Polski w wielu swoich utworach. Mówił, czy wręcz krzyczał. Skomponował wspaniałą pasję według świętego Łukasza, częściowo pisaną też tutaj w Dębicy. Na milenium Chrztu Polski, ale tak naprawdę pisana była w czasie, kiedy władze w Polsce zabraniały pisania muzyki sakralnej. Krzysztof Penderecki sięgnął po jeden z najbardziej utrwalonych w historii gatunków muzyki sakralnej, jakim była pasja. Więc był to akt odwagi, ale myślę, że też taka potrzeba, silna potrzeba serca. Polskie Requiem, które w grudniu będzie rozbrzmiewało w Lusławicach, jest właśnie takim, taką historią Polski, historią dwudziestego wieku, opowiedzianą niezwykłymi dźwiękami. Poszczególne części kompozytor poświęcał ważnym postaciom dla historii Polski. Agnus Dei po śmierci kardynała Wyszyńskiego, ofiarom Katynia, yy, bohaterom getta, yy, no i Szakona, która domknęła w dwa tysiące piątym roku Polskie Requiem, napisana po śmierci Jana Pawła drugiego. Także obywatel świata niewątpliwie, ambasador polskiej kultury w świecie, wielki mistrz, dyrygent, miłośnik natury, profesor, o tym też nie zapominajmy, przez wiele lat był rektorem Akademii Muzycznej w Krakowie, wykładał na wielu uczelniach świata, honorowany przez najważniejsze uniwersytety w świecie, doktoratami honoris causa, honorowymi członkostwami nie tylko uczelni artystycznych, ale też naukowych, różnych stowarzyszeń, najwyższymi odznaczeniami państwowymi, więc myślę, że dla wszystkich dębiczan jest to dumą ogromną, że stąd wywodzi się tak wielki i wspaniały człowiek, myśliciel, humanista, kompozytor, artysta.
Zacznę od Akademii Muzycznej, bo pan profesor był rektorem przez dwie kadencje. Najeździł na zachód, to widać było po ubiorach, jak szedł przez uczelnię, po prostu ze swoimi wykładowcami, no to widać było, że to człowiek już taki europejski. Płaszcz, taki skóra, beżowy, kamizelka, no po prostu już po tych wyjazdach zagranicznych i cały czas. I tutaj wydawało się, że po prostu profesor jest niedostępny, ale pierwsze rozmowy był bardzo życzliwy, bardzo spokojny. Zawsze jak się go coś pytało, to odpowiadał po prostu życzliwie, na temat, ale również miał poczucie humoru, nieraz pożartował. Od młodzieńczych lat interesowałem się kulturą w Dębicy, więc były różne zespoły amatorskie, ale nie było jakichś zespołów zawodowych, więc nie było szkoły muzycznej, było ognisko po prostu.
I pan profesor jako młody chłopak, no co miał robić? No w swoim, w swojej biografii twierdził, że po prostu słuchał orkiestry dętej, jak wojskowej, bo taka była w piątym Pułku Strzelców Konnych, jak idą do kościoła, bo chodziły, chodziło wojsko właśnie na mszę z jednostki. Później jak słuchał organisty po prostu w kościele, dzwonów. No i z tego się wzięło jego zamiłowanie do muzyki. A, a no cóż było robić w tych czasach? No dobrze, że po prostu wybrał Kraków, pojechał. Tutaj uczył go, z tego co wiem, pan Stanisław Darłak, jak również, nie wiem jak długo, czy rok, czy dwa, uczył go pan Władysław Pawełczyk, to jest skrzypek, był skrzypek, który grał w zespole Pieśni Tańca Małopolska, ale również grał w orkiestrze dętej Stomilowskiej na Puzonie, to był muzyk z piątego Pułku Strzelców Konnych tutaj w Dębicy, a studiował we Lwowie, bo studiował właśnie muzykę i on go też uczył, bo opowiadał mi po prostu jako muzyk. A jeżeli chodzi jeszcze o profesora, no, no tak jak powiedziałem, dzisiaj też wszystkim uczniom, którzy kończą średnią szkołę, jak chcą, doradzam po prostu, żeby szli dalej, bo wtedy możliwości były takie, a nie inne. Po prostu nie było szkół muzycznych, nie było tyle wykładowców, nie było nauczycieli wykształconych i myślę, że tutaj dobrze pan profesor zrobił, że tak się złożyło, że, że po prostu poszedł. Jakbym w tym czasie miał kontakt z profesorem Pendereckim, to na pewno bym też doradził, żeby po prostu jechał dalej, zdobywał wiedzę. On zawsze po prostu powtarzał, to było takie motto jego, że to, co dzisiaj się zdobyło, to jest wszystko mało, bo zawsze trzeba iść do przodu.
Profesor w zasadzie no, bardzo <laughs> lubił swoje Lusławice, prawda? Przyrodę, drzewa, wszystko on tam uciekał. On generalnie nie był też taki dostępny i można powiedzieć otwarty, ale bardzo serdeczny, zawsze, zawsze z uśmiechem, zawsze pełen humoru, <laughs> zawsze dowcipny. Tak jak mówię, no, bardzo otwarty i bardzo też pomocny w różnych, w różnych sytuacjach i każdą, można powiedzieć, tak jak mówię, bo nie tylko jako, jako solista czy kameralista, ale, ale, ale też jako muzyk orkiestrowy współpracowałem, czy latałem z nim na trasy po Chinach, po Korei i tak dalej. Także tych koncertów rzeczywiście bardzo wiele zagrałem i, i, i zawsze wspominam bardzo sympatycznie, bardzo miło i zawsze jak już wiedziałem, że będzie profesor na przykład dyrygował, czy będzie właśnie orkiestrą, czy będzie uczestniczył w koncercie, to od razu zapisywałem się na ten projekt i uczestniczyłem.
To były siedemdziesiąte piąte urodziny I miałem przyjemność i zaszczyt z małżonką być w Warszawie na koncercie Filharmonii Narodowej i potem na takim spotkaniu. I siedem bram Jerozolimy, które przy udziale kilku orkiestr, kilku chórów, solistów wbijało w fotel. To, to było niesamowite wrażenie. I uważam, że czym większe instrumentarium, tym lepiej się Pendereckiego słucha.
To ciepły człowiek, no, no w ogóle państwo Pendereccy, bo zawsze taka była nierozłączna para, to, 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 to ludzie, którzy, z którymi można było porozmawiać na wiele tematów, no, <laughs> przede wszystkim na tematy muzyczne, na temat w ogóle sal koncertowych, orkiestr.
Przesłanie, jakie płynie z w ogóle z całej twórczości, z całego życia pana profesora, dla młodych jest wyjątkowo ważne. Spełniaj swoje marzenia, krocz zawsze swoją ścieżką, bądź sobą, nie bój się bycia sobą, bądź odważny, nie bój się błądzić. Wydaje mi się, że to w świecie młodych ludzi, którzy w chwili obecnej często żyją życiem influencerów, tiktokerów, youtuberów, to jest bardzo ważne. I to, żeby nie, nie tracili nadziei i wiary w to, że nawet najbardziej nierealne marzenia mogą się spełnić.
W roku osiemdziesiątych szóstych urodzin profesor po raz ostatni gościł w naszej szkole. Nikt wtedy nie przypuszczał, że będzie to pożegnanie w pewnym sensie. I wówczas powiedział takie słowa: stąd pochodzę, tutaj wszystko się rozpoczęło, tutaj są moje korzenie. Wspominał profesor, że w wieku sześciu lat pisał pierwsze nuty. To były jego pierwsze kompozycje. Związki z Dębicą należy dopatrywać się w czasach jego młodości, kiedy mieszkał właśnie w naszym rodzinnym mieście. Z jego okien słyszał, słychać było dochodzące modlitwy Żydów w mieście w Dębicy. Wówczas działały dwie synagogi, staromiejska i nowomiejska. Społeczność żydowska stanowiła około trzech tysięcy mieszkańców. Profesor również wspominał dobiegające go głosy i brzmienie dzwonów z pobliskiego kościoła pod wezwaniem świętej Jadwigi, jak również wspominał orkiestry dęte, które często koncertowały w naszym mieście. Profesor wspominał, że muzykę żydowską, hasycką ma jeszcze w uszach i mieliśmy przyjemność i okazję wysłuchać sekstetu. Właśnie tam w partii klarnetu słychać odgłosy tej muzyki, którą profesor miał w uszach, miał w pamięci, a którą po raz pierwszy słyszał w swoim rodzinnym mieście. Chciałabym wspomnieć jeszcze o innej wielkiej miłości profesora. Była to niewątpliwie miłość do drzew, dendrologia. Profesor wspominał, że jego pradziadek zakładał lasy w dobrach hrabiego Raczyńskiego. Z dziadkiem natomiast spacerował w kierunku ulicy Gawrzyłowskiej. Dziadek rozkładał sztalugę, a sam mały Krzysiu Oglądał drzewa. Miał nakazane przez swojego dziadka, żeby wszystkich nazw nauczyć się po łacinie. Wspominał również, że kiedy po roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym musieli wyprowadzić się ze swojego rodzinnego domu, zamieszkali w rynku, wówczas na wprost ich okna rósł piękny dąb i kiedy Rosjanie weszli do naszego miasta, pierwsze co zrobili, to wycięli tego dęba. Wspominał, że dziadek płakał i też ta scena pozostała z nim na zawsze. Profesor wspominał również, że wokół ich domu rodzinnego dziadek zasadził półhektarowy piękny ogród, po którym dzisiaj nie ma śladu.
Dziadek bardzo się interesował drzewami również. Chodzili, chodził ze mną na wagary. Proszę sobie wyobrazić, powiedział mi, że i tak komuniści mnie niczego nie, na, nie nauczą, więc będę cię uczył drzew, o drzewach. I byliśmy kilka razy na wagarach. No nikt chyba takiego dziadka nie, nie miał, żeby chodził na wagary z nim. Po pierwsze uczył mnie rysunku, chodziliśmy na wycieczki ze sztalugami, malowaliśmy. Niestety masę rzeczy, ja nie przywiązywałem do tego takiej wagi, także to po prostu się e, rozdałem trochę moim kolegom gdzieś tam, nie, nie wiem, jest kilka tylko małych fragmentów, które zostały. No ale potem mnie jednak połknąłem bakcyla muzycznego. E, jeszcze bardzo mi w tym też dziadek mój pomagał i ojciec, ale dziadek siedział um, ze mną i pilnował, żebym ćwiczył po prostu, bo miał czas.
Międzynarodowy Festiwal Dębickie Korzenie Krzysztof Penderecki Memoriam to wydarzenie o tyle szczególne, że odbywa się w dziewięćdziesiątą rocznicę urodzin w naszym mieście światowej sławy kompozytora, dyrygenta, pedagoga muzycznego profesora Krzysztofa Pendereckiego. Idea tego festiwalu wiąże się z tym, aby miasto Dębica, rodzinne miasto profesora Pendereckiego, oddało mu hołd w ten sposób, ale także abyśmy mogli sięgnąć do korzeni, do korzeni muzycznych, do korzeni rodzinnych, do korzeni naszego miasta z tego okresu, w którym, w którym urodził się i wychowywał w naszym mieście Krzysztof Penderecki. Więc o tym jest ten festiwal i poprzez różnego rodzaju formy muzyczne, formy artystyczne, a także poprzez poznanie jego osoby chcemy oddać mu hołd, ale przede wszystkim chcemy, aby poznać jego osobę, bo Krzysztof Penderecki powiedział piękne i szczególne słowa.
Tutaj są moje korzenie. Urodziłem się w Dębicy i stąd wyruszyłem na podbój świata. I te słowa towarzyszą nam także właśnie podczas tegorocznej edycji Międzynarodowego Festiwalu Dębickie Korzenie.
Zakończyły się październikowe wydarzenia realizowane podczas drugiego Międzynarodowego Festiwalu Krzysztof Penderecki in Memoriam. W październiku mogliśmy uczestniczyć w pięknym koncercie pana profesora Lato, przyjaciela pana Krzysztofa Pendereckiego. Młodzież z dębickich szkół wraz z panią Jadwigą Kanią oraz ogrodnikiem panem Stanisławem Dudkiem posadzili pięknego tulipanowca amerykańskiego, ulubione drzewa pana profesora.
Tulipanowiec to w ogóle był taki element, dla którego profesor kupił dwór w Lusławicach, bo przyjechał do Lusławic i zobaczył na klombie przed dworem tulipanowca. I to były drzewa, które profesor lubił, znaczy wszystkie lubił, ale tulipanowiec zawsze siadał na ganku przed dworem i mówi: zobacz, Stasiu, jaki on jest piękny. I delektował się. Za każdym razem będąc w Lusławicach.
W ramach naszego projektu również zrealizowaliśmy konkurs plastyczny, który dedykowaliśmy do szkół podstawowych oraz młodzieży. Młodzież inspirowała się nie tylko twórczością pana profesora Pendereckiego, ale także jego życiem, ponieważ pan profesor również był miłośnikiem przyrody i jak mówił, jego korzenie są tutaj z Dębicy, stąd wyruszyłem na podbój świata. E, oprócz tych wydarzeń, które miały miejsce, również był piękny wykład pani Jadwigi Kani oraz pani Renaty, Renaty Żabickiej, które bliżej przedstawiły sylwetkę oraz życie pana profesora. Wszystkie te wydarzenia mogliśmy zrealizować dzięki Narodowemu Centrum Kultury, który jest operatorem środków w ramach programu Kultura Interwencje. Z tego miejsca bardzo serdecznie chciałabym podziękować nie tylko Narodowemu Centrum Kultury za to, że mogliśmy uczestniczyć w tych wszystkich wydarzeniach, ale także wszystkim instytucjom, które razem wspólnie z biblioteką zorganizowały na terenie miasta wszystkie wydarzenia. Bardzo serdecznie dziękuję panu Dawidowi Pikorowi, Miejskiemu Ośrodkowi Kultury, panu Ryszardowi Kucabowi, kierownikowi Galerii Sztuki, jak również panu Tomaszowi Czapli, dyrektorowi Muzeum Regionalnemu w Dębicy, gdzie możemy podziwiać jeszcze wystawę plakatów.
Ja nie, po prostu nie mam bardzo dużo do powiedzenia poza muzyką, bo muzyka zawładnęła mnie mną tak, że właściwie wszystko, co mam do powiedzenia, chciałem powiedzieć i będę jeszcze mówił, to jest, to jest muzyka. A bez niej nikim bym chyba nie był. Także cieszę się, że jednak moja muzyka zwyciężyła, no bo jest grana na całym świecie. Muzyka pisana przez chłopca z Dębicy.